Cześć, witajcie, jestem Miro Miro i witam was na moim kanale. E, I teraz tak, e, ktoś się zapyta, e, tak na początek chciałem po prostu wejść w taki temat, co na tym kanale będzie, bo przecież to jest najważniejsze, bo ktoś dał subskrypcję, no ale tak naprawdę nie wie, co, ten na, co na tym będzie kanale, pomimo że zobaczył tą reklamę. Moi drodzy, na tym kanale będzie przede wszystkim yy, dużo, dużo urbexów, czyli opuszczonych miejsc. Ja razem z moim asystentem, który nie zawsze będzie przy mnie, ale jednak zawsze będzie mój asystent yy, czarny, będzie zawsze przy mnie i nawet w challenge'ach będzie przy mnie. Będziemy robić ciekawe, moi drodzy, challenge, będą różne ciekawe wyzwania, ale przede wszystkim będziemy skupiali się na urbexach, na opuszczonych miejscach. Będzie du- e, stra- będą straszne miejsca, oczywiście nie na początek. Na początku rozkręcimy się powoli. I teraz tak, kiedy będą filmy? Yy, jeszcze nie ustaliłem danego terminu, yy, kiedy będą filmy, bo jednak, yy, no, nie wiem, czy wiecie, ale prowadzę również drugi kanał o nazwie Gadżet Strefa, właśnie z taką ikoną drona, jaki tutaj widzicie. I yy, no, możecie sobie tam zajrzeć, wpisując Gadżet Strefa. Yy, Pamiętajcie zasubskrybować kanał i e, to mi dzięki temu mi pomożecie nabić suby. Mówię wam, naprawdę będzie ciekawie, bo e, będą wyzwania w nocy, będą e, poza tym urbexy, będziemy się wbijać nawet gdzie będą ochroniarze. Pomimo że ten obiekt będzie chroniony, opuszczony, to będziemy wchodzili tam i po prostu będziemy mierzyli te całe e, sprawy, jak to wyglądało w środku. Wiadomo, tak jak mówiłem, na początku tego nie będzie aż e, tak straszno. Rozpoczniemy jakieś małymi kroczkami do wielkich sukcesów, a więc mam nadzieję, że już po tym moim wprowadzeniu zasubskrybujecie kanał. I jeszcze jedno chciałem na początku powiedzieć, czym więcej subskrypcji, tym coraz bardziej straszne filmy. Więc yy, wiadomo, ten pierwszy tydzień yy, będzie musiał być taki wprowadzający, ale później jak wbijecie powiedzmy trzydzieści subskrypcji, no to będę musiał nagrać coś bardzo odjechanego. Będzie dużo challenge'y, no na pewno nie więcej niż urbexów, ale będzie ich dużo, dlatego zachęcam do zasubskrybowania kanału i, moi drodzy, do dania lajka, bo lajki, jak i suby motywują mnie do właśnie dalszego działania, więc zachęcam do tych dwóch rzeczy, zachęcam do subskrybowania Gadżet Strefy, jak i Miro, Miro T V.
I jeszcze jedno, moi drodzy, yy, z czasem pojawią się tu nawet rapy, moje własne rapy. Yy, tworzę, chcę, żeby ten kanał to był naprawdę taka, taka perełka, taka wisienka na torcie, więc yy, starajmy się wszyscy, piszcie w komentarzach, yy, jakie opuszczone miejsca yy, na początek proponujecie, a ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że Mam nadzieję, że zasubskrybujecie i pamiętajcie, namawiajcie znajomych, kolegów, yy, nie wiem, jeżeli yy, jest, jesteś osobą yy, po prostu, która te, teraz to cię tak yy, po tym obejrzeniu, po, po obejrzeniu tego filmu yy, jesteś taką osobą, która chce po prostu zobaczyć, yy, co będzie w tym kanale, już ci się to podoba, a mówię naprawdę, będzie, będzie grubo, więc strzelajcie lajki, suby, a my widzimy się trzeciego kwietnia, rozpoczynamy kanał. Pamiętajcie, urbexy, rapy z czasami, jeszcze do rapów wrócę trzeciego kwietnia i nasze challenge. A więc to na tyle. Mam nadzieję, że to was zmotywuje do zasubskrybowania, jak i e, że waszych kolegów to zmotywuje. A my widzimy się w następnym odcinku na kanale Miro Miro T V. Siemanko.